There is a forklift driver coming out of the warehouse where he was just talking to someone.
Wychodzi kierowca wózka widłowego. Właśnie z kimś rozmawiał.
Allow the cargo to enter the warehouse.
Poczekajcie, aż ładunek wjedzie do magazynu i obserwujcie, gdzie ulokują.
Stand by for which building it goes to.
Służby czekają, aż odbiorca wyładuje transport ryb, z których wyjęto 37,7 kg kokainy.
Off the truck going inside the blue warehouse.
Copy that.
Zdjęli pierwszą paletę, wchodzą do niebieskiego magazynu.
All units, stand by until all four pallets are inside the warehouse, and then we will approach.
Przyjąłem, czekamy, aż wwiozą wszystkie cztery palety i potem wchodzimy.
The fourth pallet is now being taken away from the bay door.
Zabierają czwartą paletę.
Copy that. All units, start getting into position.
Przyjąłem, na stanowiska.
Bay door is closed.
Zamykają drzwi rampy.
All right, move, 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 move.
Jedziemy.
Right there. Go, go, go.
Teraz. Policja. Ręce do góry. HSI wkracza do magazynu, w którym ulokowano mrożone ryby. Ręce na widoku.
Holy shit. What the fuck is going on?
Co się dzieje?
That dude said
Zrobiłem coś nielegalnego?
But they're still clearing. They're still clearing.
Jeszcze sprawdzają.
The hell going on?
Co się dzieje? O co chodzi?
Okay. What the hell is going on, sir? Brother, we're gonna, calm down.
Spokojnie, porozmawiamy. Co takiego zrobiłem?
We're gonna talk. What the hell?
Porozmawiamy, proszę usiąść.
We're gonna talk. We're gonna talk.
Spokojnie.
I already have a seat right here.
Proszę usiąść.
Aguanta, aguanta. Siéntese, por favor. Have a seat. Have a seat. Caballero, siéntese, por favor. ¿Ok? Usted, nadie tiene ninguna arma ni nada encima, ¿no? No, pero hay que preguntar. We got our main subject and about 6 other people detained.
Zatrzymaliśmy odbiorcę i 6 innych osób.
So we just concluded the controlled delivery of the fish.
Przeprowadziliśmy kontrolowaną dostawę.
We took several subjects into custody, including our main suspect.
Zatrzymaliśmy kilka osób, w tym podejrzanego.
Now the process is going to be to separate all the subjects, interview them individually to find out if they're involved in the conspiracy to import the narcotics or if they're just somebody who's employed here at the warehouse.
Teraz ich rozdzielimy, przesłuchamy każdego oddzielnie, żeby ustalić, czy byli zamieszani w przemyt narkotyków, czy są tylko pracownikami magazynu.
Cargo entered the warehouse. The whole warehouse now is subject to search.
Towar wjechał do magazynu. Przeszukujemy cały budynek.
So we're going to run the canine, see if you guys find anything else besides the one that we already got.
Psy sprawdzają, czy są tam narkotyki.
Now we have our canine running the warehouse.
Wprowadzono psy tropiące.
If the canine does give a positive alert, there's a probability that there may be additional narcotics located in the warehouse.
Jeśli poinformują, że coś znalazły, będzie to znaczyć, że w magazynie są narkotyki.
And that's going to be a big negative.
Niczego nie znalazły.
The canine just completed search in the warehouse and it was negative.
Psy tropiące niczego nie wyczuły.
The main subject, we took him to a safe room where my agents could sit down with him and conduct the interview to see if he'll cooperate with HSI and try to further the scope of the investigation.
Głównego podejrzanego przesłuchano w bezpiecznym miejscu. Ustalamy, czy będzie współpracował ze służbami i pomoże śledczym.
Śledztwo jest w toku.
Our job is not just to do a bag and tag and arrest somebody and we're done.
Nie zależy nam tylko na wykryciu narkotyków i szybkim aresztowaniu.
Our job as HSI criminal investigators is always to further the scope of the investigation and try to get to who is responsible for importing the contraband into the United States.
Zawsze chcemy poszerzyć zakres dochodzenia i dotrzeć do osób faktycznie odpowiedzialnych za przemyt na terytorium kraju.